A dzisiaj razem z naszym pompompurinem znajdziemy kulę tylko i wyłącznie z pompompurinem, czyli w sumie z Sanrio, bo trzeba na niego trafić.
Ale musimy trafić jak najwięcej pompompurinów.
Trzeba na niego trafić. I jeśli uważacie, że nasz pompompurin, który z tyłu ma pupcia, jest przeuroczy, koniecznie zostawcie kciuka do góry. Zmieniamy pieniążki.
Pompuś wymienia pieniądze.
Tu jest pompompurin, jest różowy i jest złoty.
Jest złoty.
To jest jako trofeum, więc zobaczmy, czy nam się trafi. 400 aż kosztuje.
Bo pompompuryny są drogie.
O, tak.
Bo są duże. <laughs>
Przekonamy się w domu.
Mamy tutaj dużo kul, ale szukamy Sanrio.
Automaciory. Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzieś tu były.
Tu są z Disneya i tak jak może pamiętacie, na tym filmiku wyciągałam z nich kulę. Możecie sobie zerknąć, co takiego trafiłam. A my przechodzimy.
Tu nie ma pompompurina. Tu, o Boże, jakie słodkie.
Kawaii.
I to jest za 300 jenów, więc dajemy.
Szopo pompompurin.
Próbuję wcelować, ale nic nie widzę.
No.
Trzeba uważać, że tu nie ma zawleczki, czy już się skończyły.
Zerkniemy, czy to jest, ale w domu.
Jest kolejny.
Najpierw znalazłam niego, ale zobaczcie, to jest cały z pompompurina. Dobra, bierzemy i to, i to. To jest za 400, a to jest za 300. To tutaj możemy wziąć więcej, bo to jest tylko pompompurin.
Dobra, ja też idę szukać. To jest nie fair, że ja nic nie znalazłem. Ej, muffinka. Nie ma więcej pompompurinka.
Niemożliwe, ale patrz, tu jest cały.
Dobra, ja jeszcze przejdę. A tu niżej? Cinnamon rolls jako pompompurin.
Tak?
Liczy się.
Dobra, najpierw ten. O matko, ale on jest piękny.
I kręcimy.
Tam są zawieszki.
No, Kitek, spójrz, tutaj jest.
Ej, tu jest też.
I tu jest jeszcze ten trofeum. Ten jest drogi, on jest za 500.
Który? Może on jest jakiś większy, wiesz?
Najdroższy.
Luksury.
Trzymajcie kciuki, żeby był tutaj nasz cinnamon roll pompompurin.
Cinnamon Pompompurin.
Tak.
I piątki.
A.
A, pieniążek ci wypadł.
Nasza najdroższa kula, Boże, żeby to był zapakowane.
Jest.
Nic nie widać. Nazywam jeszcze taki. Patrz, to jest król, to jest pompompurin jako król.
Dobra, ej, to tu weź z dwa. Dwa na pewno weź, żeby był.
Dobra.
I co, muffinka trafiłaś, króla? Słuchaj.
Z tego, o nie, już to trafiła. O matko.
Tak, muffinka.
To jest muffinka. Muffinka będzie miała pompompurynową muffinkę.
W ogóle patrzcie, tu jest pompompurin, tu jest pompompurin, ale zaraz cię zaprowadzę do najlepszego pompompurina. Muffinka.
Skończyły mi się właśnie pieniążki, ale chcę mieć brolok.
Chyba sobie żartujesz. Zobacz, że to jest pompompurynów. Patrz, muffinka, to jest najważniejsza kula.
Czemu?
To jest najważniejsza kula.
O matko, pupciowa.
Pupciowa kula.
Wymienię pieniądze. O matko, ja chcę jego. Błagam.
Dobra, idziemy wymienić i widzimy się w domu.
Tak. Ciasto pompopurinowe!
Ja i Pupcia Pompompurina chcieliśmy przekazać, że lecimy teraz do domu, rozpakować kulę i zobaczymy, ile pompompurinów nam się uda zdobyć.
I jesteśmy w domu, mamy wszystkie nasze kule. Zobaczcie, jak dużo ich jest. I teraz w komentarzu piszcie, jak myślicie, ile pompompurinów
Uda nam się trafić. Dobra, macie ostatnie sekundy, żeby to napisać. Piszemy, piszemy, piszemy i koniec, bo Pupciu Purin stwierdził, że już koniec czasu.
Zacznijmy od tej, to jest chyba żarówka.
Ja poczekaj, poczekaj, ja jestem ciekawy, ile w ogóle pompompurynków uda nam się zdobyć.
W ogóle zobaczcie, jak ona jest brokatowa, jest prześliczna. I w środku oczywiście jest do wygrania pompompurin, ale my trafiliśmy, o nie, to jest cinnamon rolls.
To jest Pokémon. Miał być pompompurin!
Czekaj, skoro to jest żarówka, czy ona w ogóle świeci?
Nie, pewnie nie, to jest breloczek. Szkoda, bo jakby świeciło, to byłby sztos totalny.
Wygląda, jakby miała świecić. No nie wiem, pocuduję, może później mi się uda ją włączyć. Ale póki co to nie jest Pupciupurin, więc wylatuje. Idziemy do żółtej kuli, bo może żółta jest większą szansą na Pupciupurina. Okej, zobaczmy, otwórzmy ją.
Breloczek.
Z kim on jest? Jakąś dziewczyną? To jest kotka?
Aha, muffinka, ty naprawdę nie wiesz. Pupcio Purin na bardzo dużej ilości właśnie filmów trzyma chomiczka.
To nie jest jego chomik.
Jak to nie jest jego chomik?
Kitek, nie poznajesz jego chomika, to nie jest jego chomik.
To jest jego chomik o większej wersji.
Myślisz?
Oczywiście, że tak.
Ja uważam, że to jest...
Nie no, widzowie, napiszcie.
Napiszcie, czy to jest chomik, czy kociak. Moim zdaniem to jest jakiś kociak.
Nie, to jest chomik Pupciopurina.
Ale Boże... Ej, rezerwuję! Jest prześliczny! Serio, bardzo mi się podoba. 10 na 10. Dobra, idziemy dobrym trafem. Idziemy dobrym trafem i...
Mamy 1, 1, 1 jest w tym momencie.
Tak, trzeba będzie podliczyć później punktację. I zobaczyć, kto z widzów się nie mylił. Teraz niebieski. Niebieski mi się kojarzy z Cinnamon Rollsem.
A few moments later.
Ciężka kula.
O nie, to jest ta ryba.
Nie. Ej, jak on się nazywa w ogóle? Ryba. Dobra, pan Ryba. Niech będzie. Pupcio Purin jest lepszy.
O nie, patrz, jaki był cudny do wygrania.
A to nie był ten najdroższy?
O nie, to jest Sanrio bierze saunę. Oni są w saunie, to jest ręcznik i oni się pocą.
Saunowe.
Okej, ja widzowie nie cierpię sauny. Kitek lubi, więc tak, ale to jest niestety minus.
Ja lubię. Pupcio Purin też lubi najwidoczniej.
To jest niestety minus dla nas, no bo nie znaleźliśmy Pupciopurina, więc idziemy może znowu do żółtej kuli. Może one są jakimś znakiem, że tutaj są pupciopuriny.
Każda żółta to jest Pupcio Purin.
Matka, jak one czasem ciężko wychodzą. O nie, ej, no nie, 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 czy to jest kuromi? Roju szopa, czy jakiegoś misia?
Tak, były te szopowe.
Jaki słodki on był, o nie! I nam się kuromi trafiła.
No.
Ale w ogóle jakie słodkie.
Tu jest, tu jest, tu jest na dole, tu jest pokazany.
Widzę.
Szopuś!
Jaki słodki mała. I ona jest taka obrażona trochę, że jest w tym stroju, więc ją po prostu odłóżmy może gdzieś indziej.
Jestem ciekawy, ile pieniędzy trzeba wydać, żeby z jednej serii trafić wszystkie na przykład.
Różnie, od szczęścia zależy, czy to jest Pupciopurin?
Co?
Znaczy, że on jest tutaj w środku?
A to jest niebieska kula, to nie.
Jest!
Breloczek.
O matko, to jest Charms!
Czekaj, czekaj, dla widza trzeba Jaki ładny.
Charms! To była seria tylko i wyłącznie z pompompurinami, więc dziwne, gdybyśmy nie trafili.
Aha!
On trzyma donata, on jest w czymś, nie wiem. On trzyma naleśniki, ale ten z donatem, kurczę, szkoda, że go nie zdobyliśmy, ale ten też jest ładny, bardzo ładny, strasznie mi się podoba.
Rozumiesz, co to jest? To jest pudding Popciopurin do jedzenia.
Charmsik, dobra. No wiem, ale bardzo mi się podoba, patrz, do tej bransoletki będzie po prostu prześliczny. No dobra, widzę, że to nie jest Pupciopurin, to jest znowu ta rybka.
No nie, rybcia.
Więc może po prostu już ją uwolnijmy stąd, bo już chyba ona też nie wytrzyma tej presji.
Chyba najwięcej z rybki na razie.
To jest muffinkowa rybka, no tak, bo to były muffinki jako oni. No tak, tutaj był nasz pompompurin, jest przepiękny, wiem, ale ona niestety nie pachnie, szkoda, bo myślałam, że może jakimiś takimi truskaweczkami. O, to jest jego chyba nazwa.
Dziwnie wygląda.
Henkiodon?
한교동.
Nie wiem, nie mam gdzie...
Hankiodon! On się nazywa Hankiodon. Mamy tutaj... Ej, przynajmniej mamy podpowiedź do odcinka, dziękuję ci bardzo. Jesteś taką...
Nawet nie wygląda jak muffinka.
No wiem, trudno.
Ja chcę tą, bo to jest duża. To jest dużo.
Okej, dobra, to później weźmiemy tą.
Ej, ona jest ciężka strasznie.
Faktycznie. I to jest w ogóle kula, która ma w sobie saszetkę niespodziankę i ona była jedna z tych najdroższych, bo ona kosztowała aż 500 jenów. Kule z automatu to dużo.
No. No to jest bardzo dużo, nie oszukujmy się.
Jejciu, ej, faktycznie to jest ciężkie. Co my tutaj takiego mamy? No tak.
A to nie jest kula do kąpieli? Żartujesz.
I tu jest niby Pupciopurin. I tu, dobra, odpakujmy ją. No i co? Idziemy do kąpieli. O nie, czy to będzie cinnamon rolls? Widzowie, napełniamy nasz zlewik, zaraz dajmy kulę. Powiem wam szczerze, że mam obawy, bo ona jest niebieska, więc boję się, że to będzie cinnamon rolls.
Nie, to chyba raczej tak nie działa.
Ale ślicznie!
Wow.
Jeju!
Żółte!
Żartujesz? To jest pupcia.
O matko, czy to O nie, ale nie wiem, czy to jest pompompurin, zobacz, bo to tak dziwnie wygląda.
To jest pupcia.
Chyba że to jest strój pompompurin, to też byłoby mega. Naprawdę, kto to jest? O nie, to jest Kero Keroppi strój, a to jest ta właśnie Han coś tam. Strój Kero Keroppi, lubię cię Kero Keroppi, ale ty miałeś być Pompompurinem! No trudno, troszeczkę się nie udało, ale zobaczcie, czy to nie znowu ta seria właśnie z tym puddingiem, że to są same pompompuriny, więc trafimy go!
A,
Tylko pytanie, czy powtórkę. Tada! I tu w środku jest... Czy to jest... Ej, to jest inna seria, poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
to nie jest to samo, ej.
Czyli tu mogą być inne, o nie.
Sanrio. Ale są dwa. Tutaj.
Tu i tu. To jest jako pudding, a to jest jako po prostu on. I mamy... O nie, Pokacio!
Co ty tu robisz?
Co? Znowu ty? Przyznaję, jesteś holo, jesteś słodki, ale nie jesteś naszym pompompurinem, więc no idziesz na boczek. No dobra, spróbujmy tą różową, bo nie zawsze kolor, tak jak widzimy, zgadza się z zawartością. Może ona nas uratuje. Ojej. Ona się nazywa...
Co to jest?
Ja pamiętałam, to jest królik. Ostatnio właśnie moja znajoma mi nauczyła właśnie, że ona w ogóle istnieje w Sanrio. Pamiętam, że ona miała w nazwie cream i tu jest napisane Maroon Cream chyba, jeśli dobrze to przeczytałam. Więc ona jest po prostu takim kremikiem. Ona jest zajączkiem. No, czy jesteś ładna? Jesteś, ale nie jesteś pupciopurinem, więc esio.
No bierz następną, po kolei jedziemy.
Teraz, kurczę.
Jest jeszcze tak dużo kul, że musi się trafić chociaż jeden.
Dobra. Słabo nam idzie. Okej, i to, oto nie jest pupciopurin, ale... Ej, kto, co to za owieczka?
Co? Co to za owca?
Nie ma tu w ogóle wypisanych wszystkich, ale to ta owieczka nazywa się Cogimiun, coś takiego.
Może jakaś postać poboczna.
Tak, ale bardzo ładnie to wygląda, ale nie jesteś pupciopurinem, więc idziemy do tej saszety. I ona jest różowa, więc no cóż. Ale tu były do wygrania złote i platynowe ich posążki. Patrz, jaki to jest czadzior. I mamy dwie szanse na Pompompurin, bo jest złoty i platynowy, a mało tego, chyba jest tylko dwie inne postacie.
Czyli pompompurin jest jednak popularny, mówiłem.
Wow! O matko, czekaj, czy mi się dobrze wydaje, że to jest złoty pompompurin? Okej. Tak, proszę państwa, mamy trofeum!
To jest pieczątka.
Tak, to jest pieczątka i często oni robią pieczątki. O, tutaj tu jest pompompurin, się wystraszyła, że to jest coś innego.
Okej.
Oni często robią po pieczątki, tylko trzeba mieć swój tusz. I tak jak wrócimy do Polski, musimy kupić sobie tutaj tusz, ale najlepiej jakiś taki różowy czy coś, żeby w kolorach.
Pompom puchar.
Bardzo mi się podoba, jest naprawdę prześliczny. I tak będzie stał, nie no, śliczny. Ej, to jest chyba jedna z najlepszych rzeczy dzisiaj. Zielone, jak Kero Keroppi. Nie, jak Pokacio. Pokacio jest... A znowu to jest ten strój Shopa?
Mhm.
Tylko nie wiem, czy to jest ta sama seria.
Nie, to jest inna troszeczkę, bo było dwie serie.
No dobra, nie jest to złe, ale chyba komuś to oddam. No bo to nie jest Pupciopurin. Tu też jest kuromi, widzę. I to jest ta muffinkowa kuromi. No dobra, muffinko kuromi musisz się stąd mi wyjąć. Musimy się zobaczyć i porównać z naszym kumplem.
Ale uważam, że słabo są zrobione.
Thank you, Don.
Nie trzymają w ogóle takiego i kolor, i kształt.
Tak. Kolor i kształt. Wow, no ale jako przywieszka byłoby naprawdę fajnie, gdyby może troszeczkę ten kształt był faktycznie inny.
No, gdyby był pupciopurinem, to tak. No.
No. A tu jest coś bardzo ciemnego w kolorach Pokacio. Jest, mam to w środku. O!
Wow! Matko, strzeliło!
Aha. Biedna kuleczka.
O nie, to była ta seria pupciowa. My chcieliśmy pupcio Pupciurina.
O matko.
On jest najważniejsza ze wszystkich.
Proszę, czy to nie.
O nie. No patrzcie, z tych wszystkich pupci, to szczerze, na pierwszym miejscu jest pompompurin, na drugim jest My Melody, bo ma te takie łapki, na trzecim może Cinnamon Rollsik przez ten ogon, ale no on wygrywa! I to nawet nie jest magnes. Takie średnie.
Średnie.
Au!
To jest kula do kąpieli muffinka.
Znowu?
Tak, jest jeszcze jedna, widzę, tak.
Tutaj? To za chwilę ją weźmiemy. To... A wiem, bo to jest jakieś anime, które ma kolaborację z Sanrio!
Co?
Tak, to jest, o, coś takiego. I tutaj jest król Pupciopurin, który nie jest z nami, bo mamy po prostu Kuromi, która jest chyba jakąś księżniczką.
Nie, no. Po co nam ona? Miał być Pupciopurin. No chodź do nas, no weź nie bądź taki, no.
Ładną ma kokardeczkę, ładna jest figurka, zauważyłam.
Jest mega urocza.
Tak, zauważyłam, że coś mam tendencję do trafiania Kuromi. W tej kuli na mnie czeka. To jest muffinka, nie torć. O matko, to jest chyba lampka, czekaj! To są jakby takie lampki. To miał być Pupciopurin, a to nam się trafiła.
Ej, ładne, to jest fajne.
Ładne. No i mówię ci, ja mam totalną tendencję do Kuromi, więc Kuromi sobie na chwilkę tutaj usiądziesz. Na chwilkę, bo idziemy teraz do kolejnej kuli do kąpieli. Opakowanie wygląda tak. Tutaj mamy naszą gwiazdę i ciekawe, czy na nią trafimy. Proszę, żeby to było żółte. Jest pomarańczowe.
No, ale jest duża szansa.
Jest blisko. Idziemy do łazienki.
Pomarańczowo.
3, 2, 1, pędz! Wow, pupciopurinowo.
Uuu.
Strasznie mocno to pachnie taką pomarańczką. O nie, to jest coś różowego, kurczę. No i niestety, My Melody. Więc idziemy do żółtej kuli. Na zachętę.
Nie no, żółte chyba są bardziej...
Ciacho? Czyje to jest? Już nie wiadomo, czyje to jest ciacho, poczekaj.
Ej!
To są banany do naklejenia, chyba tak?
No przecież pompompurin jest z bananów.
Nie, Guadetama.
No nie!
Z jajeczkiem. Ale gdzie się nakleja te? Czekaj. Pupciopurin się różni tylko tym od niego. Tylko tą gwiazdką. Bo wszystkie inne są z truskawkami. One obydwoje były z bananami, a tutaj mamy lampkę, drugą lampkę i prawie Pupciopurin.
To jest lampka? To jest grajka jakaś.
Może ja to przemaluję? No okej, idziemy teraz do tej i tu jest coś Pokacio. Naprawdę, to jest pin z Pokacio. Ale ładny, bo jest w takim japońskim stylu, więc mamy fajną pamiąteczkę. Powoli nam się kule kończą, kitek i jakoś chyba tak nie za dobrze nam idzie. Wzięliśmy drugą szansę na tego króla, bo to jest znowu z tego anime i nie trafiliśmy króla.
Cinnamon roll.
Bo mamy, to jest Cinnamon Roll jako taki kapitan? Chyba tak. Nie, jako marynarz. I ładny jest, ale nie jest Pupciopurinem. Teraz to, bo to mi się kojarzy totalnie z kolorem.
Zostało 5 kul.
Żółte. Czy to będzie Guadetama?
Proszę, proszę, nie.
Czy to będzie Pupciopurin?
To musi być Pupciopurin. Ma czapeczkę!
O matko, tak!
Czapeczkę ma! Jak rozerwała.
Czekaj, no się niecierpliwie. O nie, to jest... Tak!
Jest!
Tak, to jest portfelik! Portfelik z Pupciopurinem. Jaki on jest piękny.
Stój. Weź odwróć do tyłu, pokaż. Tył, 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 ty pokaż. Nie ma pupci.
Nie ma pupci. Ajaj. No.
Ale jak jesteś piękny!
Jest śliczny, patrz, tu możemy sobie chować resztę. Ej, ładny, no nie, no taki obrót akcji pod koniec. Widzisz, poszczęściło nam się kolorystycznie, a tu niestety... Aha, to jest guma.
Cinnamon lampka.
To jest z tej serii. Tylko czemu?
Fajnie, że nie powtórka.
No to tak, prawda. I patrz, mimo że mieliśmy niektóre takie same serie, to nie mieliśmy ani jednej powtórki.
Zapamiętajcie te słowa, widzowie.
Kolejny świecący, The Collection. Idziemy do tego.
Kolekcja lampeczek.
Ładna, ładna kolekcja. I teraz idziemy do tego.
Na więcej razy ja wybieram kulę.
O, i to jest portfelik. O nie, to jest chyba Cinnamon Rolls. Tak mi się wydaje. Dam, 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 To jest portmonetka. Czy to jest ten kociak? Mówiłam ci, że to jest kociak, a nie chomik.
Dobra, chomik.
O nie, my już cię mamy na filmiku Dzień na bogato kontra na biednie. I ja wylosowałam właśnie tego pokacia w stroju Hello Kitty. Go się umieszcza na tym. I jesteś już powtórką, czyli jednak zdobyłam powtórkę na tym odcinku, widzowie. I ostatnia kula. Trzymajcie kciuki. Ostatnia kula. Piszcie w komentarzu koniecznie, z jakich kul zrobić kolejny odcinek. A w kuli mamy powtórkę tego odcinka, czyli Maroon Cream. No niestety, ale mamy 4 pupciopuriny. Nie wiem, czy ktoś zakładał aż taki zły wynik z komentarzy.
To nie jest tak źle.
No i dajcie znać, kto zgadł. Kto zgadł i napisał faktycznie komentarz, że będziemy mieć 4. No ja niestety myślałam, że będzie ich więcej, ale wszystkim się bardzo podobają. Dostawcie im dużo kciuków w górę i decydujcie, co będzie dalej. Buziaki, pa!